No cześć, tutaj Ryder.
I Bechi.
Witamy was w kolejnym odcinku, już czwartym dzisiaj. I na dzisiaj ostatnim, więc tutaj mamy wybór. I myślę, że na początku powinieneś użyć jakiejś miksturki. Ale to twój wybór.
Wyrżnąć mi to robactwo!
No, a przynajmniej Quena mógłbyś użyć tutaj już na serio. No, za łatwo tutaj raczej nie będzie. A gdzie ten duży taki?
Będzie się schował. No tam jest.
No, o wilku mowa.
A tu idzie krowa.
<laughs> O, to było ładne. Szkoda, że tutaj nie mogą bić swoich. Czy mogą?
Mogą. W taki sposób.
Ale mi chodziło o ten. O to, że jak się zamachnie i uderzy swojego, no to wiesz.
To tak chyba nie.
A co tak stoi sto w tarczy? O. Chodziło.
Wyrżnąć mi to robactwo!
A i ty też kolega zaprezentował, jak wygląda znak mm, akcji. Już zapominam.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców!
No, za bramą mamy wiernych kibiców, króla Foltesta i jego brygadę.
Za Temerię, chłopy!
Chłopy.
Śmierć za Temerię to dobra śmierć!
O co? Czekaj, czekaj, niech się dwa załadują.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Ajajajajaj.
Nie udało.
No, nasz pierwszy fail. Taki naprawdę duży fail. I Mateusz zginął. Jo, jaki wstyd.
Oj tam, oj tam.
<laughs> Jaki wstyd.
Zaraz damy grać Torbertowi i się też pośmiejemy.
A ja ci mówię, jaki będzie łach wtedy, ojeju. Żebym ja wtedy miecze w nich trafił. No dobry początek.
No może być tutaj zażył jakiś miksturek. Chyba można. O. Mm. No to do dna.
Zdróweczko.
Zaciąć.
Ani kroku w tył!
Ale obrywa. Ojeju.
Jebać leliki!
To mnie cały czas zastanawia, co to jest ta lelijka.
Jebać leliki!
Hmm. Ciągle się wydziera. Może by tak prawymi drzwiami.
Można i tym spróbować.
Zobaczył Wiedźmina, się przestraszył. <laughs> Eee, ja bym tutaj Quen już użył, żeby dał mi spokój. Mhm. I na dużego od razu. Mhm.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców!
No, widzimy całe kombo w wykonaniu Mateusza. Innymi słowy Bachiego.
To robactwo!
Bechiego, Bachiego, już sam nie wiem. Nie, Bechiego. No, Bechiego.
Nie ustępować ani na krok!
Tutaj jest półka na dole, to będzie nasze życie regenerować z tego co widzę.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Mm, krótkie cięcie i wracamy za moment. No jesteśmy po tym cięciu, wybaczcie nam. Ale pies zaczął gryźć moje buty. Także musiałem trochę za nim pobiegać.
To zaskoczy się i zaszkodzi.
Odezwał się.
Za Temerię to dobra śmierć!
<laughs> Aż tak źle nie wyglądam.
Nie ustępować ani na krok!
To mówię ci.
No, duży pad to teraz z górki.
Do boju!
O nie, nie, nie. Kwestia jaka jest.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać ani na krok!
No, okej. Okay. Mamy problem, nie wiem ile to się nagrywa już. Dobra, dzisiaj jedziemy na wyczucie. Znaczy się teraz, w tym odcinku. Drzwi otwarte kluczem. Właśnie, tam poszliśmy, poszliśmy tylko, żeby zawalczyć z tym dużym. I to tyle. Tam mamy koło, które musimy przekręcić. Z tego co pamiętam, to klikanka. A ja. No ale dam radę. Ej, nasza wierna ekipa.
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
O.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
No, teraz już jeszcze tylko to.
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
No to zaraz koniec. Czy jeszcze nie tak zaraz? No moment jeszcze.
A ja wiem.
Żadne wzruszanie mi tutaj ramionami. Ja pamiętam.
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld. Podpisywałem twój wyrok.
Ale o właśnie.
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę.
Grafika się nie ładowała.
Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
A jak nadużyję, to co?
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i
Będzie długa śmierć.
Hmm.
Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to miasto.
Dziwny ten kapłan.
Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca.
To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego.
Gdzie ukryliście dzieci?
W samotni.
Drugie akcji.
Są samotni. Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Uderz, uderz! A jak?
Świątobliwemu włos z głowy nie spadł, a szlachetka dostał w ryj. Wilk syty i owca cała.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu.
Czyli teraz idziemy do samotni.
Ale smok był kroplą, która przegięła pałę goryczy.
Przelała.
Co przelała?
No, będziesz, będziesz zaraz yy, ze smok, przed smokiem uciekał.
No, goryczy. Czarę.
Geralt, ty się znasz.
No.
Da radę wytresować smoka?
Pierwsze słyszę.
To dlaczego gadzina zjada tylko moich ludzi?
Lepiej smakują.